Witaj na moim kanale. Dzisiaj opowiem, co będzie się działo we wtorkowych spotkaniach Ligi Mistrzów. Zanim przejdę dalej, kliknij subskrybuj widoczny w prawym dolnym rogu ekranu i przechodzimy już do materiału. Pierwszym spotkaniem, które odbędzie się, będzie spotkanie pomiędzy niemieckim RB Lipsk a angielskim Tottenhamem. W pierwszym spotkaniu Niemcy sprawili dużą niespodziankę, ogrywając Koguty 1-0. We wtorek przyjdzie im bronić tego rezultatu przed własną publicznością. Pierwsze spotkanie było bardzo wyrównane i ciężko wskazać lepszy zespół. Myślę, że teraz będzie wyglądać to podobnie. Koguty w ofensywie dalej mocno osłabione, zwłaszcza brak Harry'ego Kane'a jest odczuwalny już od dłuższego czasu. Jose Mourinho po prostu nie ma kim go zastąpić. Ostatnio w lidze gospodarze dwa remisy w ciężkich, ważnych meczach, które raczej trochę osłabiły ich morale, ponieważ liga zaczęła im uciekać i teraz muszą wyjść na mecz i bronić dobrego rezultatu. Jeżeli chodzi o Tottenham, to tak samo, z ich formą jest fatalnie, a obrona przypomina szwajcarski ser. Myślę, że Niemcy nieoczekiwanie awansują do ćwierćfinału rozgrywek, a to spotkanie będzie obfitować w żółte kartki, których moim zdaniem będzie co najmniej 4. W drugim spotkaniu zmierzy się zespół Walencji z włoską Atalantą. Wynik pierwszego meczu zaszokował pewnie wszystkich, gdyż Włosi u siebie rozgromili nietoperzy aż 4-1 i teraz kwestia awansu jest już raczej przesądzona. Nieczęsto zdarzają się aż takie comebacki. Patrząc statystycznym okiem, pierwsze spotkanie też było bardzo wyrównane, ale Włosi byli do bólu skuteczni. Moim zdaniem Włosi we wtorek przypieczętują awans, a w meczu padnie powyżej 2,5 bramki. Nietoperze mocno do meczu przystąpią osłabieni brakiem Gabriela, Garaya, Gomeza, Mangali i Picciniego. Do tego pod znakiem zapytania stoi występ Coquelin i Rodrigo. To dla gospodarzy nie może zwiastować nic dobrego. Serdecznie zapraszam Was do komentowania i podawania własnych wyników tych spotkań, a także kliknij w dzwoneczek w prawym dolnym rogu ekranu i widzimy się już w następnym odcinku.